Cześć, dzisiaj nagrałem odcinek o 21. Jeśli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Oczywiście nie zmuszam, ale 5 łapek w górę pod tym odcinkiem zdaję wam subskrypcję na kanale waszych. Oczywiście jak nie macie, to pręciutko załóżcie. Napiszcie byle jaki komentarz, na przykład napiszcie w komentarzu siema, jesteś super, przypnę ci serduszko. Dzisiaj może sobie obejrzymy sobie w sumie nie wiem, może nie oglądamy, może pogramy w Brawl Stars. Sorry, że będę miał taki dziwny nick, ale w sumie nie, bo czekajcie, zanim mi się to zrobię cięcie może. Okej, już jesteśmy. Jak widzicie, mamy punkty mocy do Nity, 7 punkcików. Mamy rozbójniczkę Shy, Rockmana Colta, Nita Koala i El Rudo Polemo. Widzicie, jest taki nick oczywiście. To nie moje konto oczywiście, żebyście się nie myśleli takie ładnie XD, co to masz za konto. Niestety nie to. To patrzcie, moje konto to jest moje konto, to jest moje konto i to jest moje konto. I to też. Dlatego już jakoś nie mogę odzyskać troszkę XD, bo ciężko mi jest odzyskać to konto, bo musiał to ktoś jak główkować, tak powiem. Nie mamy jeszcze misji niestety, więc trochę lipa. Więc no. Więc pykniemy sobie jedną gierkę, może El Primo nabrał <clears throat> nabrał bolu. Nie. Więc lecimy z giereczką bez przedłużania. Jak będzie mieć takie coś ścinanie, to jest trochę dziwny jakby telefon, bo się trochę zawsze się ścina, nie da się grać. Nie da się grać, ale no według mnie ciężko. Więc trochę ciężko się nagrywa. Widzicie.
Jak cię dorwę, to cię jeszcze nawet nie dorwę, więc nie powiedzieć, że jak cię dorwę, to cię zabiję, ale niestety nie zabiję. W tym momencie odblokowujemy Bulla na 250 pucharków. Zostawcie kciuka w górę. Nie zapomnijcie o subikcji też. Mamy nowe wydarzenie. Klęska 3 razy. Mamy Brawl Ball Super Stadion i mamy Gem Graba, Kryształowy Salon Gier. Aha, to nie. Dobra, Bulla odblokowujemy sobie w tej gierce. Jeszcze sobie zagramy. A może jeszcze raz porobimy zadanie Brawl Ball, w sensie. Czy napiszcie w komentarzach, czy mam mówić po angielsku, czy po polsku Brawl Ball, czy na przykład Gem Grab, Showdown, czyli duo albo solo. Znaczy, Showdown to jest tylko duo, czyli solowe, a solo Showdown to jest gra jednoosobowa. Czyli nie możemy tylko sami osobiście, tylko gramy my. Oczywiście to jest fajne.
¡Adiós, mundo! ¡El primo!
Okej. Lecimy. Kurczę.
¡No hay gloria!
Ja tu wleciał sobie. Bo to się pokażemy. Dobra. Ten wleciał na bok i kurde strzelił bramkę. Nie wiedziałem, że tak zrobi, ale kurde. Gramy jedną jeszcze giereczkę. <laughs> Ale może i wbijemy kogoś na rangę. Nie. Jak zostawicie jedną łapkę, dwie łapki, to ulepszę. Patrzmy. O, zostawił ktoś subika. A nie, nikt nie zostawił na razie, bo nawet nie mam kanału XD. Ale jak założę kanał, to mam nadzieję, że zostawicie suba. Chociaż więc XD. Oczywiście włamałem się na mojej siostry konto, więc możecie tak zostawić jej na pocieszenie suba. Hehe. Okej, to lecimy z kolejną gierką, ponieważ chciałbym wbić stopień karnetu chyba. Czy no, wbijemy, ale nawet nie wiem, co to jest. Chyba że będą pieniądze, no to się wtedy załamię i powiem, dlaczego ja to wbijałem. Bo Te monety nie bardzo mnie kuszą, żeby zabrać te monety zaczyna trochę dziwnie. Bo ja już wolałbym ogólnie skrzynkę sobie zdobyć, ponieważ warto skrzynkę oczywiście. No więc Broczek sobie triczyk chciał zawalić, to sobie zawalił. Oczywiście strzelił. I prawdopodobnie będzie tak. Tak, i to są monety. Chyba. Nie. To jest skrzyneczka. Jak zostawicie łapkę w górę, to coś wydropi. Trzymajcie kciuki. Może wydropi jakiś nowy brawler. Aha, XD1 wydropiła mi to. Niestety nie zostawiliście nawet łapki w górę. Więc dla was nie otwieram na dzisiaj tego bóla, więc muszę się bardziej postarać. Mogło być coś dropnąć, że mi dropła jedynka, więc dziwnie. Więc na tym byłby dzisiejszy odcinek. Albo nie, zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę, dobijemy ten cel. Albo nie, nie wbijemy i na jutrzejszym odcinku może coś się włamiemy. Włamiemy na konto. Też sobie nagramy odcinek na jej koncie. Więc do zobaczenia. Widzimy się o 21:35. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.